Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless.
Cześć! Witajcie w filmie o wskaźniku napięcia W N C trzy firmy F F. Rozpakujmy sobie. W opakowaniu mamy wskaźnik oraz instrukcję obsługi. W instrukcji mamy wyjaśnione w bardzo prosty i przystępny sposób, jak podłączyć wskaźnik napięcia do zasilania. Wskaźnik nasz przeznaczony jest do pomiaru wskazywania wartości jego napięcia przemiennego w zakresie od osiemdziesięciu do pięciuset woltów A C. Producent tutaj podaje, że w przypadku spadku napięcia poniżej osiemdziesięciu woltów może nastąpić wyłączenie, y, wskaźnika, to znaczy nie będziemy obserwować wyświetlanych cyfr, gdyż wskaźnik zasilany jest, y, z tego samego napięcia, które mierzy. Na wyświe-, mamy trzyrzędowy wyświetlacz, trzycyfrowy z rozdzielczością jednego wolta. Odświeżanie wyświetlacza pięć razy na sekundę. Z boku tutaj wskaźnika mamy schemat elektryczny. Zaciski jeden, dwa, pierwszy, pierwszy woltomierz, zaciski trzy, cztery, drugi oraz zaciski pięć i sześć, trzeci wskaźnik pomiarowy napięcia. Ja tutaj nie mam możliwości pomiaru trójfazowego, gdyż mam dostęp tylko do napięcia dwieście trzydzieści woltów, ale podłączymy sobie wskaźnik do napięcia, każdy tutaj tor pomiarowy i sprawdzimy, czy są jakieś różnice wska-, we wskazaniach, czy są one zbliżone. Prezentowany tutaj wskaźnik napięcia W N C trzy jest doskonałym zamiennikiem dla lampek sygnalizacyjnych w rozdzielniach elektrycznych i szafach sterowniczych. Zamiast stosować, y, trójfazowych wskaźników w postaci lampek LEDowych lub, y, kontrolek żarówkowych, możemy śmiało zastosować, y, jednomodułowy montowany na szynie T H trzydzieści pięć trójfazowy wskaźnik napięcia. Jak podłączymy nasz wskaźnik napięcia W N C trzy? Z boku tutaj wyłącz-, y, z boku wskaźnika mamy narysowany schemat. Mamy ten schemat także narysowany w instrukcji obsługi. Do zacisku jeden podłączamy przewód fazowy, do zacisku dwa przewód neutralny, do zacisku numer trzy przewód fazowy, do zacisku numer cztery przewód neutralny oraz do zacisku numer pięć przewód fazowy i do zacisku numer sześć przewód neutralny, lub jeżeli chcemy mierzyć napięcie międzyfazowe, Na przykład L jeden, L dwa to do zacisku trzy fazę L jeden, a do zacisku cztery przewód fazowy L dwa lub L trzy. Wtedy będziemy mierzyć napięcie czterysta woltów A C. No ale my z racji tego, że mamy dostęp tylko do napięcia dwieście trzydzieści woltów, zmierzymy sobie to napięcie, ale na każdym z torów pomiarowych. Tutaj zastosujemy taką obudowę sześciomodułową. Bezpiecznik, wyłącznik nadmiarowo prądowy, taki akurat mam pod ręką C dwa. Wskaźnik napięcia. Wykonaliśmy już niezbędne połączenia. Dobrze, więc załączamy zasilanie i obserwujemy wskazania. Tak jak już wcześniej wspomniałem, są one odświeżane pięć razy na sekundę, ale już widzimy, że się zgadzają. dwieście trzydzieści cztery, dwieście trzydzieści pięć woltów. Nie ma tutaj za-, żadnych jakichś dużych rozbieżności, także możemy przyjąć, że wszystko jest ok. Jeszcze raz. Załączamy. dwieście trzydzieści cztery, dwieście trzydzieści pięć. Jeszcze raz. Wskaźnik na pewno sprawdzi się doskonale w rozdzielnicach, tak jak już wspomniałem, jako zamiennik lampek kontrolnych, czy to starych jeszcze tych żarówkowych, czy nowych LEDowych. Polecam serdecznie. Cześć!